Mój cel, dokąd zmierzam, nie cofam się do przyszłości. Kierunek to pas Oriona, pod skórą to tylko wartości. Rzucam kości, oni to jak rodzina Charlesa Mansona. Niewyciąganie wniosków to chyba ich życiowa szkoła. Ja jak Barcelona, gdy trzymam w dłoniach Majka, to jestem uradowany jak dzieciak, ten beat jak bajka. Nastolatki dziś chcą być jak Ariana Grande. Szkoda, że w środku są puste i mało czego warte. W drodze do gwiazd znajdę się kiedyś na Andromedzie, bo jestem pewny, że istnieje życie na innej planecie. Nie jestem gwiazdą, nie będę, bo one wokół gasną. Nie będę manipulował jak Doktor House twoją wyobraźnią. Dziś chcę trzymać tylko kurs, nie zbaczać w nieznane, bo wierzę w siebie, że stanę kiedyś na piedestale. Nadzieję i wiarę zamieniam teraz w ten rap klimat. Moich tekstów siła jak legenda za 100 lat żywa. W drodze ku wolności, w drodze do gwiazd, pozdro. Dziś mierzę wysoko, podbijam własny kosmos. Wyciągam ręce w kierunku nieba, słońce chwytam. Konsekwentnie tworzę muzyczny najeźdźca, dyliżans. W drodze do gwiazd, własnym torem sobie biegnę. W drodze do gwiazd, ty też znajdź swoje szczęście. W drodze do gwiazd jest mnóstwo przeciwności losu, odrzucam je, by nie być niewolnikiem chaosu. W drodze do gwiazd, własnym torem sobie biegnę. W drodze do gwiazd, ty też znajdź swoje szczęście. W drodze do gwiazd jest mnóstwo przeciwności losu, odrzucam je, by nie być niewolnikiem chaosu. Tworzenie własnej legendy jest powinnością człowieka. Dziś mam swoją misję, to nie Apollo, wiem, co mnie czeka. Mój osobisty mit, zaczynam podróż czasu, przestrzeni moich celów nie zniszczy żadne trzęsienie ziemi. Praca, rap, sport, trzy aspekty mojego życia i obraz jej dziewczyny, z którą mam wiele do odkrycia, wiele do zdobycia. Zmierzam spokojnym krokiem do mety. Świat jest neutralny, czasem cholerny, czasem też piękny. Mimo wielu przeszkód życie daje mi wiele radości. Czuję sporą dumę, gdy ktoś rzuca mój kawałek na nośnik. To droga do gwiazd, ty też możesz wyznaczyć kierunek. Ludzie ranią, ludzie zabijają, pieprzyć ich wizerunek. Szacunek dla tych, co skoczą za tobą w ogień. Warto mieć taki, co w trudnych chwilach są przy tobie. To właśnie empira życiowa dała mi ciekawą lekcję. Moja siła wykrywania sygnałów, mam tą detekcję.
Nie wiem, czy jesteśmy pyłem gwiazd, ale podoba mi się nocna aura. Mało ja, to co idzie za mną, to tylko prawda. Kreatywność budzi się nocą, jestem na szlaku. To droga mleczna, witam ze słonecznego układu. W drodze do gwiazd, własnym torem sobie biegnę. W drodze do gwiazd, ty też znajdź swoje szczęście. W drodze do gwiazd jest mnóstwo przeciwności losu. Czasami je, by nie być niewolnikiem chaosu. W drodze do gwiazd, własnym torem sobie biegnę. W drodze do gwiazd, ty też znajdź swoje szczęście. W drodze do gwiazd jest mnóstwo przeciwności losu. Czasami je, by nie być niewolnikiem chaosu.